Mamo, tato.
Czemu Angela zawsze ciebie wcześniej wymienia?
Bo jest dla niej ważniejsza.
Mamo!
Bo literka M jest wcześniej w alfabecie.
Serio? A, B, C.
No więc...
Poczekaj, kochana, aż ojciec skończy alfabet. Co jest po H?
Jotka.
Ale wyrażaj się, synek. Mireczku! Nie mireczkuj mi tu teraz, Jola, tylko się może zainteresuj, skąd on zna takie słowa.
Cyckola.
Dacie tej dziewczynie w końcu coś powiedzieć?
No więc chciałabym mieć swój pierwszy album w życiu.
Boże, czekałam na ten moment.
Mama ma dla ciebie taki już od dawna.
Ja oczywiście nic o tym nie wiem. Wiesz, Mirosław, bo sam go kupowałeś.
Tata kupił mi album?
Też mi było ciężko w to uwierzyć.
Skąd wiedziałeś, jaki kupić?
No, ojciec powinien wiedzieć takie rzeczy, nie?
Ja bym wybrała inny kolor.
Osobiście uważam, że wybrałeś najlepszy z możliwych.
Kolor nie ma znaczenia, liczy się to, co album ma w środku.
Dokładnie, a ten ma dużo twoich zdjęć z pierwszego roku życia.
A dlaczego moich?
Na kogo tam miały być zdjęcia twojego ojca?
Chłopaków z B T S?